Siemano, witajcie z tej strony Krzycha, witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie i widzowie, gdzie ja jestem. Poprzedni odcinek yy, skończył się na oceanie. Płynąłem i płynąłem. I jestem nie wiem gdzie. Ja nie mogę, to jest jakiś hit. Yy, płynąłem cały, całą noc, cały dzień. I jak widzicie, znowu wstaje noc. Bo płynąłem tak długo. To łódka, o kurde. O kurde. Co jest? Widzowie, witam was w kolejnym odcinku serii Życia w naszym mieście.
Ej, kto to?
O.
Halo?
Dzień dobry, kim pan jest?
E, jestem Krzycha, siema. Dzień dobry, znaczy. Kim jesteście?
Nie znam pana.
Kim wy jesteście?
Rybakami.
Kim pan jest?
O kurde.
My tu mieszkamy.
Pomóżcie mi, proszę. Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem?
W naszym mieście, ale co pan tu robi?
No, miałem tutaj właśnie płynąć.
Moment, przypłyniemy.
Rozbiłem się, rozbiłem się na wodzie.
Przypłyniemy zaraz.
E, Okej. Dobra, widzowie, w ogóle tutaj mam zrzut ekranu zapisane, ale dobra, nie patrzcie na to. Dobra, podpłynęli znowu, tym razem z dwoma łodziami. Może mnie wezmą.
Niech pan wsiada.
O, dziękuję. O, w ogóle niech pan coś o sobie opowie. Kim pan jest, rybakiem?
Yy, tak, jestem rybakiem, tutaj mieszkamy. Od kilku lat budujemy to miasto.
O kurde. O kurde.
Jest jeszcze niegotowe, bo budujemy je we dwójkę i na budynkach są jeszcze rusztowania, ale mam nadzieję, że pomoże nam pan wybudować, jeżeli damy panu tutaj schronienie.
Wow. O! Okej, dobra. Ja tutaj miałem w planach przy, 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 przylecieć, bo mój kolega... Może znacie takiego bogacza jednego.
Kojarzę go, słyszałem o nim.
A, no właśnie. On mi bardzo pomaga ostatnio. W naszym mieście było trzęsienie ziemi i od kilku dni mieszkamy w nowym mieście. A teraz stąd wyjechałem, żeby... Wow. Żeby zobaczyć coś takiego. Może się zdrzemniemy, bo jest w sumie noc.
Więc będzie musiał...
Chodźmy może spać.
Ale nie mamy niestety miejsca do spania dla pana.
A no właśnie, taki problem. E... Dobra, panowie, macie coś może do jedzenia?
No, mamy. Dajmy mu trochę.
Fajnie byłoby, gdybyście mi trochę dali. O, dzięki.
No, dzisiaj będzie musiał się pan przespać na deskach, bo nie mamy innego miejsca.
A, no dobra, dobra. A gdzie? W domu kogo? Ło!
O!
Zapraszam do mnie. Wow! Ej,
Potwory atakują.
Wchodzę, wchodzę.
potwory nas atakują.
Wow, ale ma pan tutaj przytulnie.
O, ale niewygodna noc. O, wy też wstaliście, panowie?
No, ale dzisiaj już coś...
W ogóle...
Tak, dzisiaj się uda coś załatwić.
O. Dobra, dzięki, że mi pozwoliliście.
Oprowadzimy pana, zapraszam.
Dobra, widzowie, miałem dach pod nad głową, to jest fajne akurat. Dobra, no to o czym nadal, gdzie idziemy teraz?
No to tutaj mamy wieżowiec, on już jest na wykończeniu, trzeba będzie jeszcze tylko zbudować windę.
Dobra, więc tutaj widzę jakiś budynek, tak.
Tak, on się buduje jeszcze, ale już jest na wykończeniu. Zapraszam pana do środka. To jeszcze nic nie ma, ale cały budynek już jest tak naprawdę zbudowany.
Okej, okej.
Brakuje nam tylko szyb na piętrach.
Aha, ale ładny bardzo. Nowoczesny taki. Wow. Bardzo fajnie.
Tutaj nic więcej nie ma tak naprawdę, bo to jest wszystko tak samo wygląda.
Aha.
Tutaj mamy kiosk, w którym pracuje Stachu.
Y naprawdę?
Tutaj będzie mógł pan, będzie mógł pan tutaj czasami pracować, gdy Staszek będzie chciał wolne.
Staszek, dzień dobry. Wow, ale super.
Tutaj mamy wypożyczalnię łódek i wędek.
O, przyda mi się strasznie, bo żeby mieć jedzenie, jakąś pracę, coś.
Będzie mógł pan właśnie łowić. Tutaj mamy fontannę
O. E, super miejsce do spędzania czasu.
i obok McDonalda,
Wow, McDonald's.
w którym pracuje Stefan, Staszek i Gracjan.
Wow. Wow.
Przepraszam, Leszek. Myli mi się cały czas z Staszkiem.
A. Dzień dobry, panie Stefanie, panie Leszku i panie Gracjanie. Okej, okej.
Dalej mamy coś bardzo tajnego, o czym nie wiedzą ludzie, a więc zapraszam pana. Musi...
Okej.
Zapraszam pana tutaj. Tylko jak wróci pan do swojego miasta, nie może pan o tym nikomu powiedzieć.
Jasne, idę. Dobra.
Bądź paskietę.
Będzie między nami. O. Wow! To jest rakieta?
Tak.
Wow. Czegoś takiego to jeszcze nie widziałem.
Musi pan bardzo uważać, żeby jej nie odpalić.
Patrzcie, widzę, co to jest. O kurde.
Zapraszam pana.
Jasne. O.
Musi być pan bardzo uważny i najlepiej nie wchodzić tutaj, bo jest tutaj przycisk do odpalenia rakiety.
Oj, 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 to ja się go boję. A tutaj? Aha.
Tutaj nic nie ma.
Punkt widokowy.
Więc lepiej stąd pójdźmy, bo jeszcze odpalimy rakietę.
N- niski. E, o. O. Okej.
Dalej mamy przepalarnię,
O.
w której w sumie nie ma nic oprócz piecyków.
Przemysł. Aha. Przemysł się rozkręca tutaj, widzę.
Mamy latarnię morską. Jak chce pan wejść, to proszę bardzo.
O, ale piękne ono jest.
Jest drabina.
Muszę zobaczyć widok na to miasto. A widzowie, to jest naprawdę kozackie. Patrzcie, co to jest w ogóle, co ci ludzie tutaj zbudowali.
Wow. Wow, ale widok.
Ma pan tutaj kilka balkonów.
Ciekawie to wygląda. Wow.
Uważać, jak się schodzi.
No właśnie. Wow! O, o właśnie.
Nic się panu nie stało?
E, nie, nie, nie. O. Dobra. Na szczęście wszystko jest dobrze. Co tutaj jest?
Niedokończony domek. Znaczy,
Dobra. Y, więc tak, tutaj mamy wieżowiec. Znaczy jeszcze nie wiemy, co tutaj zbudujemy, nie jesteśmy pewni, zastanawiamy się między centrum handlowym a wieżowcem.
Okej. To jest naprawdę ciekawe.
Jest on jeszcze na bardzo niskim stopniu wybudowania, to jeszcze bardzo nisko są rusztowania.
Wow.
W środku nie ma nic tak naprawdę.
Aha.
Więc idziemy dalej.
Okej.
To jest y, dom Trusted. Jest to jego dom tutaj.
Aha, teraz to okej.
Malutki, fajny.
Widzę, trzeba...
On jeszcze nie ma urz- urządzonego domu, bo dopiero go wybudowaliśmy.
Aha. No dobra. Yy, podoba mi się tutaj wystrój zewnętrzny tego domu.
Dziękuję, dziękuję.
No i mamy plażę, ale to pan widział, gdy przypłynęliśmy.
Aha, widziałem, widziałem.
Więc może pan nam pomoże budować pewną rzecz, bo potrzebujemy bardzo mocno drewna, a drewno przydałoby się też dla pana, żeby wybudować panu domek.
A, no właśnie.
A więc chodźmy skopać trochę drewna, żebyśmy mogli wybudować panu domek.
Jasne. O, dobra. Yy, skopaliśmy już. Ale ciężko.
Mamy już trochę drewna, powinno nam wystarczyć. A zapomniałem panu pokazać, mam tutaj kopalnię i niezidentyfiko- niezidentyfikowane ruiny.
Okej.
Nie wiemy jeszcze, skąd one pochodzą, ale badamy je.
O. Ej, widzowie, przecież piraci byli na Krzychowicach pierwszych. Może to coś znaczy. Albo z kosmitami. Dobra, nieważne. Nie będę im o tym mówił, ale albo dobra, powiem. Niech pan słucha, tutaj na pierwszym mieście, naszym Krzychowicach, były...
Pan jest z Krzychowic?
Tak.
Jeden chłopak, który tu przypłynął, mówił nam coś o tym mieście.
Tak? Właśnie problem był taki, że E, było trzęsienie ziemi ogromne, ale coś mój kolega bogacz mówił, że to nie jest spowodowane naturą, tylko ktoś musiał do tego doprowadzić specjalnie.
Tak.
A niedawno była u nas wojna.
Może, może to kosmici?
Piraci, piraci przylecieli, przy, przypłynęli, przepraszam, swoim statkiem, a nad naszymi, nad naszym miastem przylecieli kosmici. No i piraci zniszczyli.
A my niedługo lecimy w kosmos.
Piraci wyburzyli cały statek kosmiczny. No i rozwiązujemy tą zagadkę właśnie.
My niedługo wylatujemy w kosmos, więc może coś się dowiemy o tej sprawie.
Tak? Dobrze by było, bo większość kosmitów uciekło. I nie wiadomo, w U F O nie znaleziono żadnych obiektów. Wszyscy mogli uciec, a samo U F O po prostu zostało zniszczone. Nie wiemy, co się tam stało do końca. A teraz nie mamy już tego miasta.
Dobrze.
Po prostu zniknęło.
Nad tym się pozastanawiamy później. Trzeba na razie zbudować panu domek.
O, już się trochę ściemnia powoli. Ale na tych deskach naprawdę myślałem, że będzie gorzej, szczerze mówiąc. Na szczęście udało mi się coś zrobić.
Oto rozpoczniemy budowę, żeby było już załatwione.
Tak, i myślę, że już się zdrzemnę. Bo naprawdę za mną była ciężka droga. O, widzowie, jakby co to bogacz przy-, po-, poleciał. Znaczy poleciał, w sumie poleciał. Yy, zostawił mnie w połowie drogi. Muszę go opierdzielić, jak tylko wrócę. No ale mam nadzieję, że też zaopiekuje się moim makiem, bo przecież tam pracuję. A w ogóle, yy, panie Notekapi,
Tak?
yy, ja pracuję w McDonaldzie. Tylko na moim mieście, w moim mieście.
Tak?
Tak, yy, jestem pracownikiem. Co prawda jeszcze tam nie pracowałem na tym nowym mieście naszym, ale... Ale jest gotowy.
To ja zadzwonię do szefa i się zapytam.
A, dobra, dobra.
Bo może pan podjąć u nas pracę w McDonaldzie.
Na przykład mógłbym, nie wiem co robić. Cokolwiek.
Mógłby pan na przykład czyścić stoliki, podawać ludziom jedzenie.
Tak. O, kelner, to jest idealna praca. Ej, widzowie, kelnerem być w tym maku byłoby git. Pewnie tutaj będziemy trochę długo spędzimy ten czas tutaj, bo... Kurde, musimy... Musieliśmy zaczynać życie od zera. Jak widzicie, w ekwipunku mam yy, sztabki, wszystko. Żelazo od bogacza i w ogóle, co dostałem za pracę wczorajszą. A nawet przedwczorajszą, bo wczoraj w ogóle nie było odcinka jakby. Znaczy wczoraj w życiu yy, minecraftowym tutaj. Po prostu płynąłem cały czas, ale dobra, nieważne teraz. Dobra, ten kapi zadzwonił teraz do szefa. Zobaczymy.
Halo, halo, dobrze, dobrze, dobrze.
O, słychać go.
To ja już mu przekażę. Do widzenia.
O.
No, szef potwierdził wszystko to, co pan mówił, więc od jutra moż- myślę, że może pan zacząć pracę, ale najpierw zajmujemy się pana domkiem.
Jak? Ale super. Dobra, dziękuję bardzo. Dobra, to chodźmy pod domek. Widzowie, mamy to, będziemy tutaj pracować. Będziemy tutaj kelnerem najprawdopodobniej. A się spytam. E, panie Kapi?
Tak, tak.
E, ja tutaj będę kelnerem? Jaką będę miał rolę?
No to jeszcze zobaczymy, ale najprawdopodobniej będzie pan kelnerem i będzie pan na przykład już po zamknięciu y, McDonalda na przykład sprzątać stoliki.
Aha, rozumiem. Okej. Widzowie, no to jest całkiem dobra praca. Pewnie nie będzie zbyt mało płatna, będzie pewnie trochę się z tego zarabiało, więc myślę, że spoko. Ale dobra, oni teraz budują tutaj mi domek, zobaczymy. Ja bym w ogóle chciał, żeby było jakieś po prostu zwykłe schronienie. Ej, panowie!
Na razie będzie on mały, ponieważ
No właśnie, ja bym tak chciał, bo po prostu, żeby tutaj nie mieć tak twardo i w ogóle, żeby mieć łóżko.
bo nie mamy dużej ilości surowców, a więc zrobimy panu po prostu miejsce z łóżkiem i na przykład piecykiem, żeby się odgrzać.
Jasne, tyle mi wystarczy, bo po prostu chciałbym chociaż mieć schronienie przed na przykład deszczem, czy czymś, gdzie będę musiał mieć dach nad głową. Dobra, widzowie. Wygląda to fajnie. Taki mały domek myślę, że nam wystarczy, będzie git. W ogóle ten trustel się nic nie odzywa.
Na razie niestety nie zrobimy panu podłogi, bo nie mamy surowców. Zrobimy to jutro.
No dobra, dobra.
Najpierw jeszcze zapraszam pana niestety na jedną noc u mnie na deskach, a później następnego dnia już załatwimy panu łóżko.
Okej, dobra, dziękuję. O kurde, jest kolejny dzień. Ej, nie ma go, co jest? Kurde, czekajcie.
No, dzień dobry, dzień dobry.
O, dzień dobry, dzień dobry.
Zapraszam pana.
Jasne. O kurde, widzowie.
Jest mały problem.
Eee, jasne, jasne, idę, idę. Kurde, widzowie.
Musimy dokończyć pana dom.
Oho.
Jeszcze.
Kurde.
O Jezu, ogórek!
Oj! O, widzowie, co jest? Dobra. Dobra, na szczęście mają te miecze. Ło! Tutaj przez tą elytrę, dobra.
Więc to pana dom chwilowo.
Wow, dziękuję, dziękuję. Wow, dziękuję, dziękuję.
Żeby miał pan ciepło, przypala się u pana kamień, który przyda nam się na ścieżkę do pana domu, bo jest już pan oficjalnie naszym nowym sąsiadem.
O, ale super. Jej, dziękuję. Dobra, wiecie co, ja trochę odpocznę na moim łóżku, bo kurczę, za mną dwie noce albo nawet trzy spędzone yy, nie na miękkich, kurde, nie, nie miałem po prostu miękko pod plecami, więc mam nadzieję, że zrozumiecie. Dzięki wam jeszcze raz.
Dobra, widzowie.
To jak będziesz, jak pan wstanie, to zapraszam pana do McDonalda, już podpiszemy umowę.
Och, z... Okej. Dobra, widzowie, to ma tyle w tym filmie. Jeśli film wam się spodobał, to możecie zostawić łapę w górę, suba, dzwonek, komentarz. Jak widzicie, widzowie, ciekawie. Nowe miasto naprawdę ciekawie się tutaj dzieje w tym mieście. No i dobra, mam wreszcie swój dom. Ja teraz kimam, myślę, że wstanę po południu. Ale wy już to będziecie widzieć w następnym odcinku, więc yy, siemano!